Witam Was, ukochani w woli Bożej, w czwartej godzinie zegara Męki Pańskiej według Luizy Piccarrety. Jest to wieczerza eucharystyczna. Bóg w opłatku, w chlebie stwarza samego siebie. Ukochani, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że w Komunii Świętej przyjmujecie całego Boga i że komnata waszego serca powinna być zawsze na to wysprzątana i przygotowana? Jezus z miłości do nas unicestwia samego siebie i stwarza siebie w chlebie i winie, aby z nami pozostać i nas karmić codziennie swoim ciałem i swoją krwią. Jest to cud nad cudami. Jezus nie tylko stwarza w siebie w winie i w chlebie, ale On pragnie z nas uczynić konsekrowane, żyjące hostie. I tak czytając pisma Luizy Piccarrety, Księgę 11, chciałabym Wam przeczytać przepiękny tekst, który o tym mówi. Otóż dusze, które żyją w woli Bożej, to dusze, które czynią moją wolę, są królowymi, a wszystkie pozostałe są do ich usług. Wydaje się, że dusze, które czynią moją wolę, nic nie robią, a robią wszystko, ponieważ będąc w mojej woli, działają na sposób boski, w ukryciu i zaskakująco. Są więc światłem, które oświetla, wiatrem, który oczyszcza, ogniem, który płonie. Są cudami, które pozwalają czynić cuda. Ci, którzy czynią cuda, są kanałami. W duszach zaś czyniących moją wolę jest moc czynienia cudów. Są więc stopą misjonarza, językiem kaznodziejów, siłą słabych, cierpliwością chorych, władzą i posłuszeństwem poddanych.
Wytrzymałością oczernianych, wytrwałością w niebezpieczeństwie, heroizmem bohaterów, odwagą męczenników, świętością świętych i tak z całą resztą, ponieważ będąc w mojej woli, przyczyniają się do wszelkiego dobra, jakie może zaistnieć zarówno w niebie, jak i na ziemi. To dlatego mogę powiedzieć, że są moimi prawdziwymi hostiami i to żywymi hostiami, a nie martwymi, gdyż przypadłość, która tworzy hostię, nie jest pełna życia, ani nie wpływa na moje życie. Natomiast dusza znajdująca się w mojej woli jest pełna życia. Przysłuchajcie się tym słowom. Dusza żyjąca wolą Boga jest pełna Jego woli, pełna Boga. To jest tak, jak mamy wspólny dom z Nim. A czyniąc moją wolę, żyjąc w niej, wpływa i oddziałuje na wszystko, co ja czynię. I dlatego te hostie konsekrowane przez moją wolę, te hostie, czyli my, którzy żyjemy, ci, którzy żyją w woli Bożej, są hostiami konsekrowanymi przez wolę Boga. Są one mi najdroższe i są droższe mi, mówi Jezus, niż hostie eucharystyczne. To jest niepojęte. A jeśli ja żyję w hostii eucharystycznych, to dlatego, żeby utworzyć eucharystyczne hostie mojej woli, Jego przenajświętszej woli. Fiat. Ja, ukochani, zapraszam Was do wspólnej kontemplacji czwartej godziny Męki Pańskiej i na błogosławieństwo naszego kapłana, księdza doktora Marcina Sobiech z polskiego Medjugorje na ten tydzień. Ukochani, jak odmawiać z nami Mękę Pańską? Wszystkie wiadomości znajdziecie pod naszym nagraniem. Fiat.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Rozważamy czwartą godzinę Męki Pańskiej, która, możemy powiedzieć, rozgrywa się pomiędzy 8 a 9 wieczorem. Jezus po odbyciu wieczerzy starotestamentalnej dokonuje czegoś nowego. Pierw dokonuje wielkiego aktu pokory wobec apostołów, obmywa im nogi. Potrzebują tego gestu, tego gestu ukazania, jak Bóg jest pokorny wobec nas. Ta pokora Boga objawi się dosłownie za kilka chwil. W tym, co będzie się za moment dokonywało z minuty na minutę, z godziny na godzinę. Jezus obmywa nogi po to, aby apostołowie zrozumieli, jaki też dar za moment otrzymają. Jezus ustanawia, rozważamy w tej godzinie, jak Jezus ustanawia Eucharystię, ale jednocześnie ustanawia sakrament kapłaństwa. To jest dar miłości Boga, dar Jego obecności, dar bycia z nami. Rozważając tę godzinę, powinniśmy trwać w dziękczynieniu za dar Eucharystii, ale też wsłuchując się czy wczytując się w słowa, które zapisała dla nas Luisa Piccarreta, służebnica Boża, wynagradzajmy Jezusowi za wszelkie zniewagi przeciwko Najświętszemu Sakramentowi. Ta godzina jest też zaproszeniem dla każdego z nas, aby trwać w tym wynagrodzeniu, aby też trwać w dziękczynieniu za obecność Boga, codzienną obecność Boga w Eucharystii. Na rozważanie tej godziny pragnę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maria.